Matołek raz zwiedzał zoo i wołał co chwila: O, o! Jaka brzydka papuga! Żyrafa jest za długa, słoń za wysoki. A po co komu te foki? Zebra, zebra ma farbowane żebra. Tygrys chętnie by mnie stąd wygryzł. No a zajrzyjmy pod daszek. Żółw tuś, bratku tuś. A to? Ptaszek? Niezły ptaszek! Struś! Aż wreszcie zbliża się do wielbłąda. Uważnie mu się przygląda i powiada, wskazując na niego przez kraty: Owszem, niezły. Niczego. Szkoda tylko, że garbaty.